Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i zrobiło się, słuchajcie, ładnie. Zrobiło się ładnie i teraz pytanie, co zadziałało? Wydaje mi się, że zadziałało ograniczenie światła, bo światełko jest naprawdę minimalne. Światełko jest minimalne i no, że tak powiem, zrobiło się ładnie, czysto. Jakieś pozostałości tam mniej więcej jeszcze po tym glonie są, ale jest naprawdę fajnie. I teraz pytanie, czy zadziałało to, że dołożyłem filterek, taki mały kubełeczek Eheima, czy zadziałało to, że w tej kaskadzie, która jest tam, pali się 3,5 watowa lampka UV, czy zadziałało ograniczenie światła przez kratkę i założenie belki takiej bardzo słabej, czy dołożenie tutaj rogatka. No właśnie. I teraz co zadziałało? Ja, że tak powiem, nie wiem. Może się, że tak powiem, połączyły siły i wszystko razem sprawiło, że zobaczcie, jest ładnie. No, to jest w ogóle niedotykany zbiornik. W ogóle tego nie czyszczę. Ani nie czyściłem muszli, ani nic tutaj kompletnie nie robię od co najmniej 2 czy 3 tygodni. Tylko dolewam wodę i zrobiłem raz taką podmianę większą, oczywiście na wodzie z kranu. I tak, słuchajcie, obecnie się prezentuje mój zbiorniczek. No tam na muszlach, jak widzicie, gdzieniegdzie jeszcze są glony, ale naprawdę jest, kurde, różnica jest kolosalna, naprawdę, różnica jest kolosalna. Tak to się, słuchajcie, obecnie prezentuje, no. Trochę rośliny, trochę nurzaniec jakby nie rośnie, bo no tutaj światełka jest naprawdę bardzo mało, bardzo mało. Po prostu miałem belkę, która jest poprzepalana trochę, widzicie? Bo mi się zalała swego czasu i w tym miejscu pali fajnie, więc to jest jakby pod krewetkarium tutaj. Pali fajnie, a potem zobaczcie, i potem się zalała i się już nie pali fajnie. Widzicie, tylko jeden rząd się pali, to jeszcze tak tyle o ile. I stwierdziłem, że nie będę jej wyrzucał, tylko akurat sobie ją tutaj zamontuję i tą słabszą stroną będzie mi oświetlała właśnie tutaj te muszlowce.
No i tak to się, kurczę, prezentuje. Powiem wam, że zrobiło się naprawdę, naprawdę fajnie, ładnie. Bardzo mi się podoba teraz. Tylko mówię, no nie powiem wam w 100% co pomogło. Wydaje mi się, że wszystko do kupy, aczkolwiek stawiałbym na oświetlenie. Że oświetlenie jest minimalne, bardzo mało jest tego oświetlenia i dlatego tutaj muszlowcom zrobiło się w tym zbiorniku czysto, ładnie. Nie jest może jeszcze, wiecie, super, super ekstra, ale to, co było, a to słuchajcie, co jest teraz, to jest naprawdę niebo a ziemia, nie? No, niektóre muszlowce na przykład sobie kopią obok muszli, nie? Ma tutaj ładną, dużą muszlę, ale nie, woli sobie wykopać tam taki dołek, widzicie? O, i sobie tam siedzi. No, także oby tak dalej, no. Jak zejdzie to wszystko, to naprawdę będzie, naprawdę będzie super, nie? No, także z filtracji tutaj jest, no duża jest filtracja, nie? Nie ma co ukrywać, bo mamy z tyłu udżecika, trójeczkę. Mamy tamtą kaskadkę, która tak sobie pyrka tyle o ile, ale ona jest bardziej po prostu dla ufałki niż dla jakiejś super filtracji. No i tutaj ten kubełek Eheima, nie? Malutki. No i tak się, słuchajcie, prezentuje mieszkanko muszlowców. Wydaje mi się, że jest fajnie. Wydaje mi się, że jest fajnie. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale naprawdę to idzie w dobrym kierunku i z dnia na dzień widać, że jest lepiej, jest czyściej i no, ogólnie jest ładnie. Światełka jest mało, ale jak oglądałem filmy innych youtuberów, którzy mają gdzieś tam muszlowce, to przeważnie jest tak, że jest ciemno, później jest taki pas jaśniejszego światła i dalej jest znowu ciemno, nie? No a u mnie jest tak o, tam tylko sobie świeci troszkę, troszkę światełka więcej w jednym miejscu, tak punktowo. No a tutaj jest troszeczkę ciemniej. Ogólnie jest ciemniej niż na aparacie widać, bo aparat troszeczkę rozjaśnia, jakby tutaj ta ekspozycję on podnosi minimalnie, jest jaśniej. W rzeczywistości jest ciut ciemniej niż to, co wy widzicie, ale jest dobrze, jestem zadowolony. Idzie to ku dobremu, jest fajnie, nie? No dobra, taki szybki, słuchajcie, update'ik z muszlowcami. Na razie nic się jakby jeszcze nie rozmnożyło, maluchów nie widać. Także mam nadzieję, że teraz jak ten zbiornik zaczął wyglądać i może im się będzie też lepiej żyło w tym zbiorniku i coś się tutaj zacznie, nie? Na razie wszystko żyje, troszkę się ganiają, ale, że tak powiem, nic z tego na razie jeszcze nie ma. Jeżeli będzie, to na pewno się o tym dowiecie. Jeżeli filmik się podobał, to łapa w górę i pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, cześć.